Pan redaktor, tak? Nie wiem, kto pierwszy stał. Dobrze, pani redaktor T V N dwadzieścia cztery, tylko proszę po jednym pytaniu, bo mamy mało czasu. Bardzo proszę.
Agata Adamek, T V N dwadzieścia cztery. Pan marszałek nawiązywał do tego, że oczekiwaliśmy premiera. No nie dlatego, że nam to przyszło do głowy, że będziemy czekać, tylko Kancelaria Sejmu nas poinformowała, że będzie premier, a nie będzie marszałka Czarzastego.
Nie wszystko wam możemy dać. Ja wiem, żartuję. Tak.
No jest inaczej.
To jest haniebne i
No ale, ale, ale przecież, przecież to cudowna zamiana.
to jest, myślę, że tak jak w naszej tradycji często dokonuje się transsubstancjacja, transfiguracja, przemiana jednego w drugie, tu nastąpiła przemiana pana premiera w marszałka Czarzastego.
Oczywiście.
Wszyscy się z niej cieszymy. Donaldzie. Nie no, żartuję, ale tak naprawdę pan premier został dzisiaj, w, bo ma inne zobowiązania również dotyczące pracy rządu, ale też zagraniczne. My jesteśmy tutaj też wyrazem tego i to chyba trzeba jasno powiedzieć, że ten rząd i ta koalicja ma czterech liderów i że niezależnie od tego, kto jaką siłą sondażową dysponuje, czy małą, czy dużą, to nie jest czas na pohukiwania albo prężenie mięśni, bo my wszyscy dzisiaj bierzemy odpowiedzialność za ten statek. Każdy z nas ma pakiet kontrolny i dzisiaj czyjeś trzydzieści procent waży dokładnie tyle, ile czyjeś pięć czy siedem, bo tak zdecydowali Polacy.
No dobrze.
No i jedziemy, mówiąc operacyjnie, z tym wszystkim.
Nie, to, to nie było pytanie, to było ad vocem. Jak ktoś po nazwisku wywołany, to może się odnieść. A teraz pytanie.
Oczywiście.
Panie marszałku, mówił pan dzisiaj przed chwilą, że chodzi o to, żeby nie reagować odruchowo na to, co się dzieje. Koalicjanci zarzucają panu od kilku dni, po pana reakcji na wynik wyborów w drugiej turze, że pan reaguje właśnie odruchowo, że pan oczekując konkretnych rzeczy i pisząc na przykład o tym, że rekonstrukcja ma być natychmiast, zamiast poczekać na spotkanie, powinien sięgnąć po melisę.
Wie pani, nie chce mi się komentować tych wynikających z emocji, bo rozumiem, że nawet jeżeli mi się udało opanować te emocje, to nie wszyscy, którzy w tych wyborach ze swoimi kandydatami przegrali, są w stanie je opanować. My dzisiaj mamy zupełnie inny poziom rozmowy. Jesteśmy na poziomie odpowiedzialności za kraj, a nie na poziomie jakichś nawalanek na Twitterze. To też sobie chcemy jasno powiedzieć, bo dzisiaj to też mówiliśmy na spotkaniu, że będziemy apelowali do naszych środowisk, żeby sobie zrobiły detoks od Twittera na najbliższych kilka przynajmniej dni, jeśli nie tygodni, bo my dzisiaj potrzebujemy ludziom opowiedzieć, jaki mamy plan na załatwianie rzeczy, które są dla nich ważne, a nie kopać się czy szczypać po kostkach. Jeżeli ktoś mi chce powiedzieć, że moja propozycja dla pana premiera, żeby odsunąć to głosowanie o kilka dni i w tym czasie odbyć takie jak to spotkania, wypracować tyle rzeczy, które zostały wypracowane, była zła, to niech osądzi ją po owocach. Uważam, że dobrze się stało, żeśmy mieli ten czas, żeby się przegrupować, pomyśleć, zastanowić, a przede wszystkim pójść do przodu. Powiedzieć sobie, jak do tego przodu chcielibyśmy pójść, a ja już się, wie pani, przyzwyczaiłem do tylu różnych opinii na swój temat, że nie robi to na mnie żadnego wrażenia i nie czuję się też w obowiązku komentować czyichś pełnych frustracji tekstów.
Dobrze, to dajmy
Teraz trzeba tę temperaturę obniżyć. Teraz trzeba doprowadzić do tego, że skupimy się jak zespół, autentyczny zespół na działaniu, na konkretach, które musimy dowieść, bo z Karolem Nawrockim nie będzie nam łatwo. Bo nie będzie nam łatwo z PiS-em i Konfederacją w, po tych wyborach i tym bardziej musimy pokazać, że my mamy lepszy pomysł na to, jak rządzić Polską, a nie na to, jak kto komu ma na X-ie wsadzić szpilę.
Ja powiem krótko, koniec biadolenia. Mamy plan dla Polski, mamy odwagę być najlepszym gospodarzem i mamy pokorę wobec naszych wyborców, wobec wszystkich obywateli.
Panie marszałku?
Proszę pani, jak pani widzi, każdy z nas ma inną ekspresję. Jeden lubi mówić dłużej, jeden mówi, lubi mówić krócej. Co było, a nie jest, nie pisze się w rejestr. To jest tak, że były emocje w przeciągu tygodnia. Emocje zostały opanowane. Przekażemy swoim środowiskom prośbę o większy dystans do wszystkich tych spraw. Prawda jest taka, że ten tydzień, o który Szymon prosił, e, okazał się rozsądny. Prawda jest taka, że rekonstrukcja rządu, którą Szymon postulował przed środą, nie ma miejsca. Każdy z nas po prostu się trochę cofnął, trochę poszedł w bok, trochę po prostu e, złapał większy dystans. Może czasami tak jest, że jest zamieszanie. Ważne jest to, żeby w sytuacjach trudnych liderzy o, po pierwsze opanowali tę sytuację, po drugie trzymali, że tak powiem, dobrą więź ze swoim środowiskiem, a od czasu do czasu swojemu środowisku też trzeba powiedzieć, e, może wakacje się zbliżają, odpoczniecie trochę na wakacjach, będziecie mniej wyrywni w słowach. Musi to i Władek zrobić, i Szymon, i Włodek, i Donald. To żeśmy ustalili.
I na wakacje wyjeżdżamy razem.
A potem rotacja na fotelu marszałka. Tu się nic nie zmienia.
To już się tam zobaczymy. Na razie, słuchajcie, nie psujcie nam wakacji.
Nie, nie.
Wyjeżdżamy razem, będziemy tutaj w Sejmie, będziemy razem pracować.
Zobaczymy? Ale a umowa koalicyjna? Ale co zobaczymy? Przecież umowa obowiązuje chyba, czy, czy już nie?
Ale to zobaczycie, zobaczycie, jak my wspaniale tę umowę realizujemy.
Zobaczycie.
To jest, to będzie najlepiej zrealizowana umowa w całej historii Rzeczpospolitej Polskiej i umów koalicyjnych. Możecie być tego pewni.
To też jeden, jeden ważny element.
Widzieliście?
Wakacji dla polityków rządzącej koalicji w tym roku nie ma.
Czyli nie wyjeżdżasz.
Tak jest. Z nami.
Jestem tutaj, działamy i jedziemy do przodu.
Dzień dobry, Kacper Wróblewski, R M F F M. Ja chciałem zapytać, czy ta umowa z jesieni dotycząca tego, że będzie zmiana pod koniec roku, jeżeli chodzi o fotel marszałka Sejmu, jest cały czas aktualna? I drugie pytanie, czy padła w czasie państwa rozmów w ogóle jakaś, jakaś propozycja spotkania z Karolem Nawrockim, czy to premiera Donalda Tuska, czy któregoś z panów? Dziękuję bardzo.
Jeżeli chodzi o umowę, oczywiście ona obowiązuje, jest aktualna, natomiast my się w tej chwili w ogóle nie zajmujemy tym tematem, bo mamy dużo ważniejsze rzeczy do ogarnięcia. W, przedstawiłem dzisiaj Państwu Przedstawiliśmy wszyscy konkrety, które udało nam się zrealizować, umówić się na nie, o które pytaliście praktycznie na każdym naszym spotkaniu. Mówimy, jak jest, jak będzie. Najważniejsze jest dzisiaj to, żeby to wystąpienie premiera w środę nie było wystąpieniem reakcją na zwycięstwo Nawrockiego, tylko autentycznym nowym otwarciem, czy początkiem nowego otwarcia naszej koalicji, bo my się nie zajmujemy dzisiaj Karolem Nawrockim, my się zajmujemy naszą odpowiedzialnością za Polskę. To otwarcie, to też mogę Państwu zdradzić, będzie miało kilka etapów i umówiliśmy się na kilka, na sekwencję, na pewien serial związany z tym, że, że, że to otwarcie, właśnie ten restart, rebranding następuje. W, więc naprawdę o takich rzeczach w ogóle się tym nie zajmujemy. To jest zapisane w umowie, to zostanie zrealizowane, koniec, kropka. Natomiast jeżeli chodzi o Karola Nawrockiego, ja wystąpiłem już z propozycją spotkania, z zaproszeniem dla pana prezydenta elekta na spotkanie ze mną tutaj w Sejmie. Jeżeli pan prezydent elekt zechce z tego zaproszenia skorzystać, będę się bardzo cieszył, bo rozmawiamy nie tylko o kwestiach personalnych, tylko o ciągłości władzy, o takim momencie spotkania, który jest między parlamentem, Sejmem a prezydentem, ktokolwiek sprawuje tę funkcję, to jest weto, to są inicjatywy ustawodawcze. Chciałbym poznać przynajmniej wstępne zamiary pana prezydenta w tym zakresie w porównaniu z poprzednią prezydenturą. Mam wyobrażenie, ile ustaw prezydenckich wpływało za poprzedniej kadencji. Chcę zrozumieć, jaki pomysł w tym ustroju, w którym pan prezydent jest pierwszy, ja konstytucyjnie jako szef Sejmu jestem drugi. Jak my mamy poukładać współpracę? Ja uważam, że taka, takie otwarcie powinno nastąpić i z mojej strony jest pełna otwartość. Mam nadzieję, że pan prezydent elekt na to pozytywnie zareaguje.
A taki scenariusz, że panowie wchodzicie do rządu, to jest scenariusz, który był na stole. No i
Jeśli można jeszcze, bo to jest ważne pytanie dotyczące relacji. Szczególnie dla mnie też, jako ministra obrony, przygotowywać będziemy zmianę zwierzchnika Sił Zbrojnych. Jesteśmy, oczywiście, ja już to mówiłem wczoraj, jak najbardziej otwarci na współpracę na rzecz racji stanu Rzeczpospolitej. Racja stanu definiuje tak naprawdę nasze relacje. Konstytucja definiuje nasze relacje. Konstytucja zakłada rozdział władzy, trójpodział władzy, ale współdziałanie władz. Władza wykonawcza jest w rządzie, jest i u prezydenta, szczególnie w sprawach obronności i bezpieczeństwa. To współdziałanie jest racją stanu. Ja się z tego wywiązywałem przez te osiemnaście miesięcy wspólnie z prezydentem Dudą i myślę, że nie mogliście państwo zauważyć tutaj. I cały rząd, i, i prezydent w sprawach bezpieczeństwa mówili jednym głosem. I to jest dobre dla Polski. My tu nie jesteśmy słabsi, tylko przez to jesteśmy silniejsi. Więc jak najbardziej otwartość dla prezydenta Rzeczpospolitej, przygotowania do przejęcia zwierzchnictwa nad armią Różnice są polityczne, ale one nie mogą nam przesłonić najważniejszej rzeczy, za którą odpowiadamy, bezpieczeństwo i pomyślność obywateli. I to jest dla nas najwyższy nakaz. Z tego będziemy się wywiązywać i podchodzimy do tego z najwyższą starannością i powagą.
Ja jeszcze chciałem powiedzieć, no, rozumiem, że każdy z nas na te pytania odpowiada. Proszę Państwa, ja w ogóle namawiam do takiego spokoju i dystansu wobec rzeczywistości, która nastąpiła. Rekonstrukcja rządu jest normalną rzeczą, która powinna w każdym rządzie następować co pewien czas. Wydaje się, że połowa kadencji jest rozsądnym miejscem i momentem do tego, żeby ocenić funkcjonowanie rządu, ocenić ministrów, nie robić tego w sposób intencjonalny, złośliwy, zobaczyć, co funkcjonuje dobrze, funkcjonuje źle. To jest normalne. Normalnością również funkcjonowania państwa jest to, że następują zmiany na funkcji prezydenta. Może być jeden zadowolony albo niezadowolony z tego, jaka osoba została prezydentem, ale ta osoba została prezydentem. W związku z tym jest to bardzo ważny element i polskiej konstytucji, i polskiego prawodawstwa, polskiego ustroju. W związku z tym poważni ludzie, poważni politycy, poważne polityczki mają obowiązek, bo to jest racja stanu, budować odpowiedzialność za państwo ze wszystkimi podmiotami. Takim podmiotem jest pan prezydent. Prezydentem Polski w tej chwili jest pan Duda, za dwa miesiące będzie pan Nawrocki. My nie jesteśmy dziećmi w czwórkę, żeby uważać, że nie będziemy z kimś współpracować, bo ktoś nam się nie podoba, bo byśmy chcieli, żeby prezydentką była pani Biejat, pan Hołownia albo pan Trzaskowski. Po prostu poważnie podchodzimy do tej roboty i tak po prostu będzie. Tutaj żadnych tajemnic i żadnego cwaniactwa nie przewidujemy.
A któryś z panów bierze uwagę, że wejdzie do rządu? Bierze pod uwagę taki scenariusz i też coś trzecią drogą.
No ja już wielokrotnie na ten temat się wypowiadałem i moje stanowisko pozostaje niezmienne. Cieszę się, że za każdym razem mogę w poczuciu też własnej integralności i konsekwencji powtarzać to samo. Nie, nie wejdę do rządu i nie będę też pełnił funkcji wicemarszałka Sejmu. Po tym, jak zostanie zrealizowany zapis umowy koalicyjnej, zostanę wolnym politycznym elektronem, w posłem Rzeczpospolitej i mam wrażenie, że to też odpowiednio zaszczytne miejsce dla kogoś, kto chce Rzeczypospolitej służyć.
Dzień dobry, Piotr Pawelec, Telewizja w Polsce. Premier Donald Tusk W swoim wystąpieniu po wyborach powiedział, że teraz rząd się weźmie do roboty. Panowie teraz mówią też po półtora roku rządów, że macie w końcu plan. Czy ta koalicja jest w ogóle zdolna do rządzenia, skoro, skoro panowie potrzebują tyle czasu na rozruch?
Ale to pan pewnie zwrócił uwagę, bo pan premier Kosiniak-Kamysz dość obficie mówił o tym, co się udało zrobić, bo pan,
A chce pan porozmawiać o dokonaniach rządu, o, o programach, które zrobiliśmy?
Dlatego pytam właśnie.
pan, pan premier, pan premier Kosiniak ma przygotowane, tak, no to, to jest Władek, to jest, ja to mam
To dawaj, dawaj pan. E, jedziemy. E, nie, bo to jest, to, ta, wiecie, e, narosło już tyle różnych
To
codziennie.
e, e, haseł.
dlaczego premier powiedział, że teraz się bierze dopiero do roboty?
Nie, bo, bo wrzuca się szósty bieg. I będzie jeszcze więcej. sto trzydzieści osiem, sto trzydzieści osiem ustaw przyjętych. Trzeci wynik od zmian po osiemdziesiątym dziewiątym roku. Strategiczne programy. Jeszcze raz z sympatią dla pana redaktora i dla państwa wszystkich. Odblokowanie środków z K P O. Fundamentalna rzecz, na którą naszych poprzedników nie było w stanie stać przez dwa lata. Oni przez dwa lata nie robili nic. Oni nie byli w stanie uruchomić miliardów z Unii Europejskiej. Co się dzieje z tym K P O? To są zakupy e, taboru komunikacyjnego, to są inwestycje w energię odnawialną, ale to jest też inwestycja w bezpieczeństwo. Dzięki naszej skuteczności przesunięte dwadzieścia sześć miliardów na rzecz Funduszu Bezpieczeństwa i Obronności. To jest ostatnia decyzja tutaj wspólnie z panią minister Pełczyńską-Nałęcz. Kolejna sprawa, powiem teraz o troszkę więcej o obronności. sto osiemdziesiąt sześć miliardów wydatków na bezpieczeństwo. To jest o pięćdziesiąt do sześćdziesięciu procent więcej niż w dwa tysiące dwudziestym trzecim. Mój poprzednik chyba nie był bardzo aktywny, bo nie był w stanie tyle pieniędzy zebrać. I dwa razy, ponad dwa razy więcej niż w dwa tysiące dwudziestym drugim. Tarcza Wschód, największa operacja umacniania granicy wschodniej, budowa fortyfikacji, budowa wojsk dronowych, systemów antydronowych, Bałtycka linia obrony połączona z Tarczą Wschód europejskim projektem. Program europejski na zbrojenia, pierwszy raz w historii podczas polskiej prezydencji sto pięćdziesiąt miliardów euro już w programie SAFE, z czego Polska może skorzystać z około stu dwudziestu do stu trzydziestu miliardów złotych. Inwestycja w fabrykę amunicji, ustawa amunicyjna przyjęta o budowie fabryki amunicji. Przez lata było to niemożliwe za naszych, nie przez osiemnaście miesięcy, przez osiem lat było to niemożliwe za naszych poprzedników, żeby przyjąć ustawę amunicyjną. Sprawa indywidualnego wyposażenia żołnierzy, operacja Szpej, ponad sto kontraktów podpisanych. Pierwsze Apache, na który kontrakt podpisałem w ubiegłym roku, szesnastego czerwca trafią do Polski. Wczoraj bardzo dziękuję panom marszałkom, że z taką życzliwością Wysoka Izba przyjęła ustawę o weteranach. Przez lata, dziesiątki lat nasi poprzednicy przez te Lata osiem szczególne, które rządzili, którzy mówili, że dbają o bezpieczeństwo, o kombatantów, o weteranów, nie byli w stanie załatwić sprawy odszkodowań dla weteranów i weterani musieli chodzić do sądu i prosić o odszkodowanie, a my przyjmujemy ustawę od najmniejszego uszczerbku, nawet jednoprocentowy uszczerbek na zdrowiu, to będzie rekompensata ze strony państwa.
Tak.
Byliśmy na święcie weterana z panem marszałkiem tydzień temu, to są efekty. Kolejna, mogę o, o obronie mówić więcej, ale wiem, że trzeba przejść po, po jeszcze innych obszarach. Macie trochę czasu.
Ja już nie, bo mam delegację z formacji.
To szybko. Z, sprawa związana z rolnictwem. Zastaliśmy Polskę z ogromnymi protestami rolników po rządach poprzedników, którym, rozumiem, pan bardzo kibicuje. Doszło do sytuacji, w której w dziesiątkach miejscowości były protesty. Napływ niekontrolowanego zboża do Polski z Ukrainy. Sprzedaż ziemi obcokrajowcom. Zablokowane na poziomie krajowym napływ zboża z Ukrainy, a od tego roku, od czerwca tego roku, dokładnie od szóstego czerwca, zablokowany do całej Unii Europejskiej. Wracamy do zasad sprzed wybuchu wojny na Ukrainie. Jedność rządu i działania na arenie międzynarodowej w celu zablokowania umowy o wolnym handlu z krajami Ameryki Południowej, umowy Mercosur. Sprawa związana z efektywnością działania instytucji państwowych w obszarze rolnictwa, dużo większa efektywność w, w, dopł- w dopłatach, wypłacaniu dopłat. Sprawy związane z Zielonym Ładem. Na przykład zastaliśmy sytuację, gdzie Unia, ale też twórcy tego Zielonego Ładu, pan Janusz Wojciechowski, komisarz do spraw rolnictwa z PiSu, zobowiązywali do tego, żeby cztery procent ziemi ugorować. Wycofanie się z tego, inne podejście do sprawy ekoschematu. Sprawa infrastruktury, niezwykle kluczowa. Minister Klimczak rozstrzygnął właśnie konkurs na dopłaty do około osiemdziesięciu mostów. Ale to jest jeden dzień. Linie kolejowe kluczowe dla Polski, Podłęże Piekiełko w Małopolsce, zbudowa z tunelem pod Limanową, czterokilometrowy tunel, skracający czas dojazdu na przykład z Nowego Sącza do Krakowa z ponad dwóch godzin, prawie trzech godzin do sześćdziesięciu minut. Inwestycje w drogi, decyzja o budowie trzeciego pasu autostrady, trzeciego pasa autostrady pomiędzy Warszawą a Łodzią. Port kontenerowy, port, agroport w Gdańsku, sprawa tunelu średnicowego pod Łodzią, połączenie Białystok-Ełk, budowa w ogóle bezpiecznego środkowego Pomorza i rozwoju infrastruktury na środkowym Pomorzu. Droga czerwona i to, co na przykład nasi poprzednicy nie chcieli brać pod uwagę również ze względu na bezpieczeństwo, jako strategiczny projekt Funduszu Obronności i Bezpieczeństwa. Rozwój portów lotniczych, przyspieszenie teraz z budową C P K, to o tym jest na, na przykład mowa. Zakup nowych jednostek pływających, cywilnych statków.
Sprawa gospodarcza, pakiet deregulacyjny, czterdzieści siedem zmian w ustawie ministra Paszyka, kilkadziesiąt ustaw przepracowanych zmian poszczególnych deregulacyjnych ułatwiających funkcjonowanie w różnych obszarach, nie tylko w obszarze gospodarczym. Przyjęte wakacje od zusu w tamtym roku pierwszy raz przedsiębiorcy polscy mogli skorzystać z jednego miesiąca, w którym nie płacili zusu. Nikt wcześniej czegoś takiego nie zaproponował. Przechodząc do sfery społecznej i socjalnej, bo to jest ważne, szczególnie dla tych, którzy mają serce po lewej stronie, ale wszyscy ci, którzy z tego później korzystają. Sprawa wcześniaków. Niezwykle ważna. Za, zaopiekowanie się bardzo doceniamy te działania Ministerstwa Rodziny, Pracy, Polityki Społecznej, pani minister Dziemianowicz-Bąk w zaopiekowaniu się tymi wszystkimi, którzy mają to szczęście, że dzieci przychodzą na świat, ale są wcześniakami. Becikowe, babciowe, czyli tysiąc pięćset złotych, jak dziecko idzie do żłobka, przedszkola. Renta wdowia, ale też podniesienie renty socjalnej, podniesienie zasiłku pogrzebowego. Sprawy związane
Renta wdowia dziewięćset pięćdziesiąt tysięcy wniosków.
już dziewięćset pięćdziesiąt tysięcy wniosków. Przechodzimy do kwestii bezpieczeństwa i porządku publicznego wewnątrz naszego kraju. Ustawa o obronie cywilnej. Nie wiem, czy państwo wiecie, ale nasi poprzednicy chcieli likwidować Rządowe Centrum Bezpieczeństwa, a my je wzmacniamy. W tym roku właśnie uruchomiony jest program pięć miliardów, również Ministerstwo Obrony Narodowej w tym partycypuje, na rzecz obrony cywilnej, ochrony ludności, doposażenie Państwowej Straży Pożarnej, Ochotniczych Straży Pożarnych, do, wsparcie samorządów w budowie magazynów, budowa schronów, miejsc schronienia, cały plakiet. Nie byliśmy, przychodząc do rządów, nie było ustawy o ochronie ludności, obronie cywilnej. To jest tylko jakaś część, którą jestem w stanie od razu wymienić. Pełen raport też będą nasi wszyscy ministrowie projektować. Więc dokonania są, ale trzeba więcej. Oczywiście, że trzeba. To jest nasza ambicja. Odpowiedzieć też na te lęki, które się pojawiają, dać największe bezpieczeństwo obywatelom i to, to będziemy robić.
Panie premierze, to dlaczego marszałek Hołownia pisze na X-ie, że rząd powinien być mniejszy, bardziej efektywny?
Sam pan chciał.
Wzywa, apeluje, żąda wręcz szybkiego wdrożenia konkretnych reform, pięć, pięć wymienia. Rekonstrukcja rządu powinna nastąpić już teraz.
Bo jest ambitny.
Nowa umowa koalicyjna musi być.
No ale co, ale nie rozumiem, gdzie pan widzi sprzeczność.
Czy nie uznajecie, czy, czy nie uznajecie panowie, że to była czerwona kartka wyniki tych wyborów?
No.
Nie, ja uważam, że była bardzo silna żółta i o tym wielokrotnie mówiłem i mówiłem publicznie. Natomiast jeżeli pan wychodzi z założenia, że konserwatyzm czy tradycjonalizm polega na tym, że ma być tak, jak zawsze było, to ja mam inne, bo ja uważam, że powinno być tak, jak powinno być. I jeżeli na jakimś etapie procesu wymaga się usprawnienia działań, to się nie mówi, ale przecież co powiedzą nasi przeciwnicy, że my teraz usprawniamy czy coś zmieniamy. Ja mam w nosie to, co powiedzą nasi przeciwnicy. My mamy dowieść ludziom obietnice. Jeżeli to wymaga rekonstrukcji rządu, a wymaga, to trzeba po prostu jej dokonać. Jeżeli widzimy, że pewne rzeczy nie zostały dowiezione, to trzeba je dowieść. A cała reszta i atakowanie nas za to, że nic nie robimy, jest absolutną oczywiście propagandą ludzi, którzy się potykali o własne nogi przez osiem lat i nie byli w stanie zrobić podstawowych rzeczy w państwie. I też już państwo widzą, że gdyby komuś przyszła ochota aplikować na rzecznika rządu, to pozycja jest już zajęta, więc, więc rozwiejcie swoje marzenia.
Jeszcze tylko szybkie pytanie, czy pan premier zdradził, na czym będzie polegał ten alternatywny plan koabitacji z prezydentem Karolem Nawrockim, który też zapowiedział w swoim wystąpieniu?
Nie poruszyliśmy tej kwestii dzisiaj w czasie naszych rozmów. Mieliśmy inne tematy priorytetowe, ale normalna współpraca i też zwracam państwa uwagę, opracowaliśmy kalendarz regularnych spotkań naszych, w których będziemy tego typu rzeczy rozstrzygać.
Normalna współpraca oparta o konstytucję. Myślę, że to trzeba...
Ja państwa już muszę naprawdę z serca przeprosić, bo delegacja z Chorwacji jest już...
Jeszcze jedno, jeszcze jedno zdanie. Jeszcze jedno zdanie. Proszę pana, skończył się taki czas, że będziemy przyjmowali wszystkie ciosy pod tytułem nic nie zrobiliście, bo to, co powiedział i słusznie w imieniu rządu premier Kosiniak-Kamysz, jest absolutnie wielką sprawą. I skończył się taki czas, żebyśmy, że my nie będziemy pokazywali tego, co mamy w najbliższym czasie do zrobienia. Jest połowa kadencji. I naprawdę, jak słyszę takie pytania, nic żeście państwo w różnych sferach nie zrobili, to po prostu jest nieprawda. Dobra, może żeśmy to źle komunikowali, ale wie pan, in vitro w formie ustawy e, nikt nie przeprowadził poza tym rządem. Nikt nie przeprowadził. Zmiany definicji gwałtu nikt nie przeprowadził poza tym rządem. Podpisał to również prezydent. Środki finansowe na mieszkania, świetna ustawa w tej chwili jest, będzie w najbliższym czasie procedowana w Sejmie. Nikt tego nie zrobił, nikt nie zabezpieczył tylu pieniędzy dla samorządów na budownictwo społeczne, ile ten rząd. Dobra, może byliśmy do tej pory niespójni, może nie mieliśmy spójnej komunikacji, ale informujemy was, umowa koalicyjna obowiązuje, będziemy spójni, to co jest do poprawienia poprawimy, mamy plan.
Bardzo dziękuję.
Dziękujemy bardzo.